Dzień dobry, klasa druga. Witam Was w moim prywatnym laboratorium i dzisiaj Wam pokażę, co się stanie, gdy sok z cytryny naleję do herbaty. Roztwór zmienił kolor na jaśniejszy. W listkach herbaty znajduje się barwnik, który zmienia kolor w kontakcie z kwaśną substancją zawartą w cytrynie. Teraz sprawdzimy, co się stanie, jak spróbuję zneutralizować ten kwas z cytryny. Roztwór herbaty ponownie stał się ciemny. Soda oczyszczona zneutralizowała kwas z cytryny.